Yo, siema, hej, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zapoznam się z moim sprzętem filmowym. Półka ze sprzętem to jest górna półka w mojej szafie. Znajduje się tam wszystko, ciuchy, dokumenty, stare dyski, ale również sprzęt, którego używam na co dzień do filmowania. Pierwszą kamerę, jaką dostałem, był to Lumix G H dwa. Dostałem go dwa lata temu od mojego przyjaciela, żeby nauczyć się po prostu fotografii i e, teorii wi-, wideo. Stara kamera, ale czasami dalej z niej korzystam. Moja główna kamera, jak, jak już wiadomo, jest to Sony Alpha sześć, sześć tysięcy. Fajny sprzęt, zawodowy, profesjonalny i mam do niego dwa obiektywy. Jeden wykorzystuję na co dzień, natomiast z drugiego korzystam głównie do robienia zdjęć na galach M M A w szerokim planie oraz idealnie sprawdza się do nagrywania TikToków. Trzecią kamerą, którą posiadam, jest, y, m-, m-, mała kamerka Firefly Full H D sześćdziesiąt klatek, cztery K w trzydziestu, ale no cholera, cztery K w takiej małej kamerce z rynku chińskiego. Nie, to nie wygląda jak cztery K. Szczerze wam to mówię. Jeśli chodzi o statyw, jest to jakiś no-name z Allegro, który kupiłem z trzy lata temu za pieniądze, które dostałem od mojej chrzestnej na urodziny. Dałem z niego około sto złotych i sprawdza się, jak się sprawdza. Zajebiście. Tak. A jeśli chodzi o światło, mm, używam lampy typu Ring, którą kupiłem na Allegro za około sto dwadzieścia złotych. Okej, mam nadzieję, że takie filmy wam się spodobają i że spodoba wam się taka piękna sceneria, którą widzimy właśnie przez obiektyw typu Sigma. Zobaczcie, jak on fajnie rozmywa to tło. Okej, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Yo, siema, nara, cześć!